Biblia Audio. Christian Culture.
Psalm trzeci. Psalm Dawida, gdy uciekał przed swoim synem Absalomem. Panie, jakże liczni są moi nieprzyjaciele. Wielu powstaje przeciwko mnie. Wielu mówi o mojej duszy, nie ma dla niego ratunku u Boga.
Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i tym, który podnosi moją głowę.
Głosem swoim wołałem do Pana, a On odpowiedział mi ze swojej świętej góry.
Położyłem się i zasnąłem. Obudziłem się, bo Pan mnie wspiera.
Nie ulęknę się dziesiątków tysięcy ludzi, którzy zewsząd nastają na mnie.
Powstań, Panie, wybaw mnie, Boże mój, bo Ty uderzyłeś wszystkich moich nieprzyjaciół w szczękę, połamałeś zęby bezbożnych.
U Pana jest zbawienie. Niech błogosławieństwo Twoje będzie nad Twoim ludem.
Biblia Audio. Christian Culture.